Halo, halo, widzimy się, słyszymy? Mam nadzieję, że tak, że internetu wystarczy, żeby choć krótkiego live'a dzisiaj przeprowadzić. Czwartek, a więc jesteśmy w trasie, w drodze, dzisiaj w podróży do Kisielic. Kisielice to bardzo specjalne miejsce na mapie Polski, bardzo emblematyczne, symboliczne wręcz. Dlatego cieszę się, że to dzisiaj tam będziemy po raz kolejny przypominać, jak fundamentalną kwestią jest to, co od samego początku było podstawą myślenia Polski dwa tysiące pięćdziesiąt o tym, jak sprawy w Polsce powinny zostać dziś poukładane. Kisielice to pierwsza w Polsce gmina samowystarczalna energetycznie. To gmina, która prąd i ciepło produkuje z w odnawialnej energii. Ciepło ma z biogazowni, którą dziś odwiedzimy, a prąd z farm fotowoltaicznych, które, nie fotowoltaicznych, tylko wiatraków, które też działają w okolicy. To gmina położona w nie najbogatszym otoczeniu, która jednak jest wśród dwudziestu najbogatszych polskich gmin. To gmina, która powinna być przykładem dzisiaj dla całego naszego kraju. Cały nasz kraj, cała Polska powinna dzisiaj być jak Kisielice. I dlatego właśnie do Kisielic na kolejnym etapie tej naszej zielonej trasy jadę, pokazując, co należy dziś zrobić, co powinniśmy zrobić jako kraj, żebyśmy mogli czuć się bezpiecznie w świecie, w którym Putin zakręca nam gaz, w którym być może niedługo zabraknie nam węgla do opalania naszych elektrowni, w którym ceny prądu szybują pod sufit, a dzieli nas parę miesięcy od kolejnego sezonu grzewczego, w którym może się okazać, że tego ciepła, tego prądu nie będzie, albo będzie go dość, ale nie będzie ludzi po prostu na niego stać. To są dzisiaj realne problemy, które przed Polakami stoją i to właśnie te problemy chcemy rozwiązywać, bo mamy pomysł, bo wiemy, jak przeprowadzić w Polsce transformację energetyczną i klimatyczną i sprawić, żeby nie zabijały nas już dziś i za chwilę rachunki za prąd, a wraz z nimi czy za nimi rachunki za wszystko inne, co prąd w sobie zawiera. Niektórzy mówią, a to taki ekologiczny temat, kogo to interesuje, a tu jedna lista, ważne rzeczy. Nie ma ważniejszych tematów niż to, żeby zapewnić ludziom bezpieczne funkcjonowanie, żeby zapewnić ludziom prąd, ciepło, podstawowe rzeczy, które pozwolą im później robić wszystko inne. Gotować posiłki, w, mieszkać w domu, wysyłać dzieci do szkół, chodzić do pracy, wykonywać tę pracę i tak dalej, i tak dalej. W Kisielicach jest bardzo fajny burmistrz, którego poznacie. W Kisielicach też, mam nadzieję, będzie okazja, żeby porozmawiać z lokalnymi samorządowcami o tych wyzwaniach, które dzisiaj przed nami stoją, a stoją potężne. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to zielona partia. To partia zielona do szpiku, chciałoby się powiedzieć. Partia, która w, chyba jak żadna inna rozumie konieczność szybkiego i uczciwego przeprowadzenia transformacji w Polsce. Tutaj też oczywiście, wiecie, można by było godzinami opowiadać o tym, ile straconych szans na to to pieniądze z K P O i jak Zbigniew Ziobro swoimi fumami i fochami personalnymi blokuje możliwość ogrzewania polskich domów, bo to wprost tak działa. Za pieniądze z K P O moglibyśmy postawić zylion pomp ciepła w polskich domach, które nie zależałyby od niczego humoru, ani gazu, ani, ani węgla, ani innych źródeł. To pompy ciepła, które potrzebują trochę prądu i, i ciepło z powietrza czy z ziemi, ogrzewałyby nasze domy, dawały nam poczucie bezpieczeństwa. Tak jak już mówiłem wiele razy, naprawdę przed nami zima, w której część z nas będzie się musiała zastanowić, czy gotować obiad, czy, czy, czy ogrzać dom. A jak nie, to mieć szesnaście stopni. To jest rzecz, która, o której rząd się nie widzi. Rząd, który w ubiegłym roku dostał dwadzieścia pięć miliardów złotych z handlu emisjami i utopił je w budżecie i porozdawał na różnego typu w, w historie zupełnie absurdalne często. To po prostu nie może tak wyglądać. Stawka jest za duża. Stawką jest nasze życie, nasza przyszłość. A my w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt właśnie tym chcemy się zajmować. Przekonani, że te najbliższe wybory to nie będą wybory między lewicą a prawicą. Że linia podziału nie pójdzie dzisiaj przez środek jakiejś koncepcji, a tu bardziej socjaliści, a tu bardziej balcerowiczyści. Nie. To będą wybory pomiędzy przeszłością a przyszłością. I po jednej z tych stron trzeba będzie się opowiedzieć. Trzeba się będzie opowiedzieć za polityką, która jest o tym, jak porozdawać sobie stołki, jak się poukładać, żeby ktoś się gdzie dostał, a tą polityką, w którą wierzę ja i którą poszedłem robić, która jest o tym, i zawsze będę to powtarzał, żeby człowiek mógł spokojnie położyć się spać i obudzić z nadzieją. To o tym jest polityka. I albo ją razem zrobimy, albo nie ma sensu zajmować się tym, tylko robić swoje rzeczy, otworzyć sklep w hurtowni, pisać wiersze. Moi drodzy, dzisiaj w Kisielicach, jutro natomiast zapraszam Was serdecznie na Podlasie. Odwiedzimy kolejne lokalne ekologiczne instalacje robione i prywatnie, i przez samorząd, w, między innymi w Michałowie, a jutro też po południu wieczorem zapraszam do Pałacu Branickich na spotkanie otwarte, na którym powiem parę słów o tym, jak widzę, jak czuję, jak myślę o tej polskiej polityce i będzie też okazja, żeby porozmawiać z Wami. Myślę, że parę ważnych słów też ode mnie właśnie tam usłyszycie o tym, co teraz planujemy, jak, jak, jakie decyzje powinniśmy podejmować, gdzie szukać nadziei w tym świecie, w którym nadziei jest dzisiaj tak mało. Także serdecznie Was zapraszam do Pałacu Branickich o osiemnastej.
Michał?
osiemnasta trzydzieści.
osiemnasta trzydzieści, w, a wcześniej jeszcze też pewnie będzie wiele okazji, żeby się spotkać i zobaczyć. Nie ustajemy w tej trasie. Kisielice to pięćset pierwsza gmina, którą odwiedzamy w czasie naszej międzykampanijnej trasy. Jak, jak powiedziałem, zamierzamy odwiedzić wszystkie gminy do końca do, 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 do tych wyborów i wierzę, że, że uda nam się to zrobić. W, czytam teraz wasze komentarze, pozdrowienia ze wszystkich stron Polski, z których się bardzo cieszę i bardzo za nie dziękuję. Kiedy będzie pan w Gdyni, Gdańsku, Wejherowie, w, na pewno przyjdzie na to czas, żeby tam do was przyjechać. Pozdrowienia z Zawiercia. Pozdrawiamy Zawiercie, całe Zagłębie. W, dobrze, że w tym kraju ktoś chodzi po ziemi i umie liczyć. To jedna z podstawowych umiejętności. Pozdrowienia ze Słowacji. W, ojej, bardzo wielu was jest z różnych stron. Najlepiej jechać do małych wsi, gdzie ludzie nie mają pojęcia o niczym, aby móc ich przekonać. Tak, tylko też proszę pamiętać o tym, że my no, dotrzemy do bardzo wielu ludzi, ale do wielu ludzi możecie dotrzeć tylko wy, bo wy ich znacie, a my ich nie znamy i nie będziemy w stanie fizycznie takich, takich spotkań odbyć. Wybory na radnego mają to do siebie, że jesteś w stanie odwiedzić wszystkich swoich wyborców. Wybory na posła, tu już pojawia się kłopot. O wyborach prezydenckich nie wspomnę, choć to było moje marzenie, żeby w kampanii spotkać się i przekonać absolutnie wszystkich. W, moi drodzy, tyle, bo zasięg, jak widzę, rwie. Stargard pod szczęśliwą gwiazdą bez żadnego wątpienia. Drożyzna, zadłużyli kraj. Oczywiście ma pan rację, w, nie ma dzisiaj innego tematu, o tym dzisiaj ludzie rozmawiają, o tym, dlaczego jest tak cholernie drogo, dlaczego raty kredytów tak poszły do góry, co rząd zamierza z tym zrobić. To jest dzisiaj rzecz, która Polaków interesuje najbardziej, a my mówimy wprost, co trzeba zrobić. I w trybie pogotowia ratunkowego, i w trybie planowego, długofalowego działania. A więc po pierwsze sprawić, żeby Polacy mieli wakacje kredytowe przez dziesięć procent czasu kredytowania, a więc mogli spokojnie myśleć o przejściu różnych zakrętów i kryzysów. Ci, którzy mają depozyty, żeby mieli takie oprocentowania tych depozytów, żeby nie tracili pieniędzy w galopujący sposób, na które zarabiali całe życie i odkładali. Tych Polaków jest większość depozytowych, a nie kredytowych. Przez całe swoje życie często. Trzeba jak najszybciej doprowadzić do tego, żeby zakończyć spór z Unią Europejską i na stole wylądowało dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych, których nasza gospodarka bardzo potrzebuje. Dzisiaj trzeba wziąć wszystkie możliwe zielone pieniądze, żeby tworząc miejsca pracy uniezależniać nas od rosyjskiego gazu i od rosyjskiej ropy tak szybko, jak się tylko da, w takim tempie, jakie to tylko jest przy europejskich pieniądzach możliwe. Dzisiaj jest czas na to, żeby zaprojektować zupełnie inny sposób system podatkowy, tak żeby był prosty, czytelny, w jednolitą daninę. Trzeba wprowadzić w Polsce euro, tak żebyśmy Nie byli stratni w stosunku do tych, którzy dzisiaj mając euro w Berlinie tracą z powodu inflacji siedem procent, my za chwilę będziemy tracić piętnaście procent. Często już powtarzałem ten argument, raz jeszcze powtórzę, ludzie się bali, że jak będzie euro, to będzie drożyzna. To jest drożyzna i nie ma euro. Taki interes żeśmy na tym zrobili. Wyszliśmy jak Zabłocki na mydle. To są pytania, czy to są wyzwania, przed którymi dzisiaj stoi Polska i mam nadzieję, że dacie nam szansę, żebyśmy mogli na nie odpowiedzieć i, w, i, i te nasze pomysły zrealizować. Swoją drogą, czytaliście nasz program dla edukacji, który opublikowaliśmy w tę sobotę, zobaczyliście tę szkołę, zamarzyliście o takiej szkole. Dzieli nas od takiej szkoły, którą napisał Przemek Staroń, Agnieszka Jakubek-Maj, Iza Ziętka i cały zespół. Dzieli nas wasz głos. Nic więcej. Pamiętajcie o tym, proszę, w, i rozmawiajcie o tym ze swoimi, ze swoimi bliskimi i z tymi, których znacie, bo, bo, bo to wy jesteście najlepszą kampanią wyborczą czy przedwyborczą, jaką będzie można sobie wyobrazić. Wszystkiego dobrego wam życzę. Wracam do jazdy. Miałem wam opowiadać o książkach, ale jeszcze muszę je doczytać, więc może zrobię jakiegoś live'a książkowego jeszcze, w, jak już się z tym uporam. A co mam teraz na warsztacie? Michała Polanki, Game Changer. Dowiedz się, kto i jak, dlaczego rządzi Polską. Książka, w, jak zacząłem ją czytać w jedno, jednocześnie bardzo ciekawa, pokazująca wiele ciekawych rzeczy, o których ja sam też nie miałem pojęcia uczestnictwa w polityce, a z drugiej strony strasznie smutna. Pokazująca, jak, jak strasznie smutny potrafi być polityczny krajobraz w gości, którzy są przekonani, że służą Polsce i służą obywatelom, a tak naprawdę doskonalą się tylko w politycznych kamasutrach po to, żeby w, zrobić sobie dobrze i, i nakarmić własne ego. Bardzo ciekawa rzecz. Jak mówię, od ściany do ściany prowadząca człowieka, ale jak dokończę, to, to więcej będę w stanie powiedzieć. No i druga rzecz, dostałem prebooka z wydawnictwa, ale kupię sobie, proszę Państwa, po premierze w, również książkę już docelową z wydawnictwa literackiego Agaty Tuszyńskiej, Żongler, rzecz o Romanie Gary, o moim ulubionym pisarzu, jeżeli chodzi o beletrystykę, moja ulubiona książka i o tym mówiłem bardzo często. Tu jestem chyba, mam tak samo jak Stefania Grodzieńska świętej pamięci, bo Obietnica poranka jest zdecydowanie najlepszą opowieścią beletrystyczną z literatury pięknej, jaką w życiu czytałem i cieszę się, że pojawiła się w języku polskim. Znam angielską, ale w języku polskim biografia tego wspaniałego pisarza, piszącego chyba pod czteroma pseudonimami, zdobywającymi, zdobywającego pod nimi nagrody. No, geniusz absolutny. Polecam wam Obietnicę poranka, polecam wam Życie przed sobą, zwłaszcza w tym starszym, a nie nowszym tłumaczeniu. Jakbyście mieli chwilę na w tego typu rzeczy, to, to, to uwierzcie mi, że warto. No dobrze, ale jak skończę czytać, to wrócę do was z recenzją. W, oczywiście mamy tutaj znowu wysyp komentarzy z zwolenników religii jednej listy. Nie wiem już, jak należy tłumaczyć zwolennikom religii jednej listy, że teraz jest czas, w którym powinniście nam E, Pozwolić spokojnie, bez, tej, bez tego całego szaleństwa, obłędu, fałszywych badań i tysiąca innych rzeczy i oskarżeń, pozwolić rozmawiać. Pozwolić poukładać to tak, żebyśmy zbudowali do siebie zaufanie i żebyśmy mogli wyjść do Was z bardzo konkretną propozycją, bo każdy na tej scenie wie, że trzeba się będzie układać, że trzeba się będzie blokować, że trzeba będzie mnożyć swoje potencjały, tworząc jakieś bloki, każdy to wie. Natomiast musi to być oparte na zaufaniu i współpracy, a nie na protekcjonalizmie i politycznej agresji. E, Dlatego prosiłbym Was o to, co prosiłem wczoraj Donalda Tuska, poczekajcie chwilę. Dajcie nam spokojnie poukładać rzeczy tak, jak powinny być poukładane, bo wszystkim nam zależy na tym samym, cel mamy wspólny. Nie jest nim realizowanie swoich politycznych obsesji czy swoich komenta- chęci do komentowania, tylko zwycięstwo z PiSem i odbudowa Polski. Cel mamy wspólny i ten cel jesteśmy zdeterminowani zrealizować. Dobrego dnia Wam życzę, słonecznego, tak jak tutaj. Do zobaczenia za chwilę w Kisielicach, a jutro na Podlasiu. Mam nadzieję, że tam też z nami będziecie, bo warto.